Ciotka Dora von Eschenbach po raz pierwszy w życiu zgodziła się ze zdaniem siostrzeńca. Było to nazajutrz. Hrabia zjawił się o południu, schulany, blady, ziewający pomimo wiosennego słońca. Wyglądał jak uosobienie swawoli i nadużycia.
Co ciocia zamierza robić latem? Spytał. Bo przecież na bruku tutaj siedzieć niepodobna. Kto żyje, wyjeżdża.
Wybieram się w odwiedziny do majora.
Czemuż nie do Dülmen? Po cóż egzystuje to zamczysko? Wydaje rokrocznie parę tysięcy marek na reparacje. Niechby ciocia obejrzała z bliska gospodarstwo pana rządcy.
A ty się tam nie wybierasz?
Ja, ciociu, mam na to lato wyżej głowy zobowiązań, ale dla cioci poświęciłbym chętnie wiosenne wyścigi. Mogę towarzyszyć do Dülmen.
Mój nieoszacowany, kochany chłopaku, za tę przyjemność zrobioną starej spotka cię wielkie szczęście. Zobaczysz.
Bodajem tylko zobaczył, pomyślał hrabia, nie przeczuwając, że w głowie ciotki owo szczęście miało już określony wiek, postać, imię i nazwisko, co wszystko razem składało nadobną Emilię Kopp, jedyną córkę majora.
Od dawna upatrzyła ją sobie ciocia Dora na anioła stróża dla swojego jawnogrzesznika. Projekt był gotów, opracowany w najdrobniejszych szczegółach. Brakowało jednej małej rzeczy, zgody Węcla, ale ciocia Dora wierzyła w cuda. Każda rzecz wydawała jej się możliwa. A ofiara szła nieopatrznie na zastawioną wędkę. Po tygodniu pałac pod lipami opustoszał. Konie odprawiono do dóbr, służba w części pojechała nad Ren, pozostali włóczyli się po Bawariach, firanki były spuszczone, Szwajcar drzemał w swej loży. Za to Dülmen zawrzało ruchem. Na baszcie, co spoglądała w sine wody Renu, wiatr rozwiewał herbową chorągiew, po dziedzińcach rżały konie, skomliły ogary, biegali tu i tam masztalerze i lokaje. Rządca zaprzestał wieczorów w miasteczku przy piwie, nie chodził podśpiewując z fajką w zębach i nosem zadartym. Zmalał, skurczył się, schudł, z oczu pana zgadywał myśli. Do kaplicy ciocia Dora sprowadziła kapelana i śpieszyła ile mocy z wykończeniem swej złotej stuły na ślub wychowańca.
Intryga szła jak po maśle. Wencel sumiennie odwiedzał opiekuna, major urządzał na jego cześć polowania i pikniki. Wesołe życie stolicy i ogólne uwielbienie szło w ślad pięknego panicza. Wiejskie piękności nie umiały ukryć swego zachwytu. Panowie okrzyczeli go pierwszym dżentelmenem i wzorowym kolegą. Gdzie się pokazał, zwracał wszystkie oczy. W walcu czy na koniu, przy bankiecie czy na łowach. Był niezrównany. Do doskonałości brakło mu, wedle majora i ciotki, tylko żony. Po 2 tygodniach wiejskich wakacji panna Dorota von Eschenbach uznała, że wpływ przyrody i wiosny musiał dostatecznie podziałać na umysł hrabiego. Wyobrażała go sobie sielankowo rozmarzonym i pewnego wieczora zaprosiła się z robótką na gawędę do mieszkania młodego człowieka. Wieczór był istotnie romantyczny. U stóp zamczyska Ren szumiał, przez otwarte okna wdzierał się pachnący powiew wiatru i zaglądał sierp nowiu. Wencel leżał na kanapie, palił cygaro i gwizdał Lorelei. O kim myślał przy owym śpiewie, można się domyślić. Panna Dora, odchrząknąwszy, zagaiła rozmowę.
Czy nie myślisz posłać jutro bukietu Mili Kołb? Są przecież cudne azalie.
Hrabia się ocknął jak ze snu.
Bukiet majorównie. Czy ona się jutro konfirmuje? Zapytał.
Ale co ty gadasz? Wszakże to dorosła panienka.
Przerosła. Mruknął.
Jak to? Sam kwiat?
O, nie uważałem. No one tu wszystkie dziwne i dziwnie do siebie podobne. Różowe, białe.
To ładnie?
Mhm. Czy ciocia Stuły jeszcze nie skończyła?
Będzie na czas, chłopaku, będzie. Zaśmiała się, kiwając głową.
To mnie najwięcej obchodzi. Ale nie rozumiem ochoty ślęczenia nad podobnym głupstwem. Czemu ciocia lepiej <laughs> nie strzela do celu?
Fy! Strzepnęła rękami staruszka. Więc bukietu nie zaniesiesz Mili?
A to po co?
No, przecież major, twój opiekun.
A, no to jemu się należy bukiet.
Rodzicom najlepiej odsłużymy się w dzieciach. Przez pamięć na staranie majora warto zająć się córką. Ty tak umiesz być miłym, gdy chcesz.
Ciocia Dora osładzała pigułkę tysiącem pieszczotliwych uśmiechów i spojrzeń.
A co ciocie tak zajmuje major i jego familia?
Mój Wencel, to są ludzie rzadkich przymiotów. Mila jest wzorową córką, gospodynią wykształcona, ładna, czuła.
O, i bardzo, wtrącił hrabia.
W jej ręce może każdy złożyć z ufnością honor domu. Potrafi stworzyć ognisko, zająć się porządkiem, nie zhańbi nazwiska. A mężowi da szczęście, spokój. Dzieci uczyni dobrymi chrześcijanami i patriotami.
Mhm, ciociu, proszę tchu nabrać. Ta tyrada grozi zapaleniem płuc. Wierzę ślepo w doskonałości panny Kopp. Obowiązuję się przez wdzięczność dla majora wystawić jej pomnik na rynku w Dülmen i wypisać to wszystko na marmurowej płycie.
Możesz zrobić coś lepszego, co uszczęśliwi ją, ciebie, mnie i Majora. Ożeń się z nią.
No, tylko tyle? No drobina, <laughs> zaśmiał się szyderczo.
Pewnie, że to nic wielkiego. Major przyjmie cię z otwartymi ramiony, a
Panna także ramion nie odmówi.
Mila cię pokocha.
O tym nie wątpię.
Więc cóż, zgoda? Spytała ciocia Dora, wstając na wpół.
Hrabia się przeciągnął, ulokował wygodniej na kanapie i ziewnął nieznacznie.
Proszę mi powiedzieć, ciociu, skąd ten gust do swatania? Ojciec mój nie był szczęśliwy w małżeństwie.
Źle wybrał, źle wybrał, nie słuchał mnie, wołała żywo.
Ciocia sama nigdy nie była zamężna.
A co tam mnie wspominać?
Bo ciocia jest dla mnie ideałem. Ożenię się z ciocią albo z nikim. To moje ostatnie słowo.
Na to niespodziewane zakończenie staruszka podskoczyła w fotelu, poczerwieniała i zbladła, upuściła z rąk robotę.
Wencel! Zawołała zgorszona.
Tak jest, ciociu. Tot oder Turandot. Bezkarnie się nie obcuje z ideałem. Przysięgałem sobie ciocię zbałamucić. To mój cel i marzenie.
Panna Dora poczęła dygotać jak w febrze, trzęsły się jej siwe loki i bezzębne usta i ręce ociągnięte.
Fi, fi, fi! Zawołała zdyszana. Oto za moje starania i poświęcenia. Wstydź się, takie słowa do mnie. Żaden mężczyzna nie śmiał Obraza boska. Jesteś doprawdy zuchwalec, lekkomyślny młodzik. Umywam ręce. Bóg świadkiem. Chciałam cię ratować, zatrzymać na drodze do zatracenia. Pozwalasz sobie na nieprzystojne rozmowy. Szkaradne. I ty mówisz o marzeniu. Kłamstwo. Ty nie wiesz, co to marzenie.
Podczas tego wybuchu panna Dorota cofała się do drzwi. Przy ostatnich słowach znikła za portierą, żegnając zuchwalca ruchem pełnym wzgardy. Pozostał sam. Pusty śmiech, który hamował całą siłą, rozrywał mu piersi. Wychylił się za okno i puścił wodze wesołości.
<laughs> To mi się udało! Ciocia wyperswaduje sobie matrymonialne zaczepki. <laughs> Przebiła się własnym ostrzem. Przysięgnę, że uwierzyła w połowie i będzie mnie unikała jak złego ducha. Drzwi zatarasuje. Co za oburzenie niebotyczne. A ten gest ostatni? Tu, ty nie wiesz, co to marzenie. <laughs> Spojrzysz, już ją masz. No kto miał mnie uczyć czułości i sentymentalizmu?
Rozejrzał się po niebie i ziemi. Błyszczące w księżycu fale rzeki wzbudziły obraz jasnowłosej czarodziejki.
Mhm. Pięknie by mnie Aurora przyjęła, gdybym jej marzenie zaproponował. Albo Lidia, o, czy baronowa Liza. <laughs> Miałbym się spyszna. <laughs> No, spaliłem mosty za sobą. Nie pokazywać mi się przed oczy cioci. Cóż robić teraz?
Znowu spojrzał w nocny krajobraz i półgłosem nucić począł.
Zum Rhein, zum Rhein, zum deutschen Rhein, wer will des Stromes Hüter sein? Lieb Vaterland, magst ruhig sein, fest steht und treu die Wacht am Rhein. <laughs> Istotnie, siedzę tu jak szyldwach w tym zamczysku. A do diabła patriotyzm. Zostawię posterunek cioci w wierne ręce. A żeby też spróbować szczęścia na tamtym brzegu. Piękna nieznajoma. Kto wie, czy nie sprzeniewierzy się swej nienawiści? Byle ją odszukać. Urban!
Faktotum wyrosło jak spod ziemi.
Pakować. Jutro jedziemy do Kolonii.
Wencla czyn od myśli był bardzo niedaleko. Nazajutrz ciocia Dora otrzymała przez lokaja wonny opoponaksem bilecik hrabiego.
Ze skrwawionym sercem i rozdartą duszą odjeżdżam. Tak srogiego wyroku znieść nie jestem w stanie. Słowa cioci były płomieniem, co mi duszę oczyścił. Będę się uczył marzyć, działać i pokutować. Jeśli nie wrócę więcej, to proszę mnie w swych modłach nie omijać. Odjeżdżam złamany, z rozpaczą w sercu. Biedny Wencel.
Co to jest? Wrzasnęła staruszka. Gdzie hrabia?
Wyjechał dziś rano, oznajmił sługa.
W którą stronę?
Na stację kolei, konie już wróciły.
O, Herr Jezu, okropność! Gdzie Urban?
I Urbana nie ma.
Niech Fryc siodła, pojedzie do majora, dam mu list.
Goniec poleciał cwałem. Pod wieczór major się zjawił, cały wzburzony.
Ale feta! Klął na wstępie. Cóż to znowu przystąpiło do tego junkra?
Ach, majorze, straszny cios nas dotknął.
Do rzeczy, do rzeczy, krótko i węzłowato. Pani pewnie coś zmalowała w porę.
Ale gdzież tam? Panna Dorota załamała ręce. Przemówiłam do jego rozsądku i serca o naszej Emilci.
No, a on co? Uciekł do Ryszołka.
Uciekł dzisiaj, a wczoraj,
Cóż wczoraj?
wczoraj oświadczył się o mnie.
Pucenent zwariował! Huknął major, wytrzeszczając oczy.
Zwariował, potwierdziła cicho jak tchnienie skonfundowana panna Dorota.
Ach, to nam się udało. Gdzież pojechał?
Nie wiem, straciłam głowę.
W to wierzę. Szwerenat. A to kawał wisielca. Zostawił list może? Cóż tam stoi?
Przeprasza, obiecuje poprawę i zmianę. Prosi o modły.
<laughs> Może obiecuje do klasztoru wstąpić. Będzie się biczował w Biarritz przy hrabinie Aurorze Halunke.
Majorze, cóż za mowa nieprzystojna. Kto wie, kiedy dobre natchnienie ogarnie człowieka?
<laughs> <coughs> Co mi pani bredzi? Wencel urodził się na wisielca i będzie wisiał. Natchnienie. To mi się podoba. No, teraz go straciliśmy na wieki. Taki piękny projekt diabli wzięli. Miła się rozkochała, majątki graniczą, królewska fortuna. Czy ten błazen się kiedy na czym zastanowi, porachuje, pomyśli sekundę porządnie, wiatr i koniec. Traci zdrowie, młodość, fundusz, kpi ze starych. Ej tam, lokaje, posłać kogo na stację. Niech spyta, dokąd hrabia brał bilet.
Po godzinie masztalerz wrócił. Hrabia wziął bilet do Francji.
No co? Oto i natchnienie. Poleciał hulać do Paryża, huczał w pasji bas majora.
Dlaczego zawsze złe posądzenia? Przeczył dyszkancik cioci Dory.
No są fakty.
Może się zmienić?
W rezultacie rozjechali się w gniewie i zerwali stosunki. Panna Dorota odczytywała co dzień list grzesznika i pracowała fantazją. Po miesiącu wypisała sobie klerykalną francuską gazetę i szukała pilnie, czy gdzie nie znajdzie wiadomości o kartuzach i nazwiska Wencla w nowicjacie. Z tego wynika, że wyobraźnia cioci Dory pracowała i za rozum, i za logikę, i za zdrowy sens. Umiała robić 100 mil na godzinę, ale o pięknym paniczu zaginęły wieści.